Wyobraź sobie pewne miejsce. Budzisz się bardzo wcześnie rano, a powietrze jest wręcz lodowate. To nie jest typowa zimowa pogoda, lecz taka, w której trzeba włożyć znacznie więcej wysiłku niż zwykle, aby przetrwać. Co więcej, jesteś dorosły. Masz rodzinę, o którą musisz dbać w domu. Dlatego potrzebujesz silnej i zdyscyplinowanej woli. Wstanie z łóżka i ogrzanie się staje się więc koniecznością. Jaka zatem może być minimalna temperatura, w której człowiek jest w stanie przeżyć w jakimkolwiek regionie? Właśnie w tym miejscu istnieje region na Ziemi zwany Jakuckiem, położony na Syberii w Rosji. Jakuck, znany także jako Republika Sacha, jest jedną z autonomicznych republik tworzących Federację Rosyjską. Republika ta ma ogromną powierzchnię ponad trzy miliony kilometrów kwadratowych, co czyni ją większą niż wiele krajów, które dobrze znasz. Jednak z powodu trudnych warunków klimatycznych mówi się, że tylko około dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy ludzi faktycznie zamieszkuje ten rozległy obszar. Około połowa tej populacji żyje w samej republice, a pozostałą część stanowią Rosjanie oraz inne mniejszości etniczne. Region ten jest uznawany za najzimniejsze miasto na świecie. Temperatury mogą tam z łatwością spadać od minus dwudziestu do minus czterdziestu dziewięciu stopni, a ludzie żyją w warunkach, w których temperatura może osiągać nawet minus siedemdziesiąt jeden stopni. Gdziekolwiek spojrzysz, wszystko jest całkowicie białe, a pogoda często jest mglista, co sprawia, że widoczność jest bardzo ograniczona. Wiele urządzeń technologicznych nie działa, rury wodociągowe zamarzają, a przerwy w dostawie prądu są częste. Rury wydechowe pojazdów zamarzają, a ludzie mogą korzystać jedynie w minimalnym stopniu z udogodnień nowoczesnego życia. Gdy ludzie z innych części świata myślą o Rosji, zazwyczaj przypominają sobie Moskwę oraz miejsca takie jak Petersburg, często odwiedzając tylko te dwa regiony. Jednak większość ludności samej Rosji nie odwiedza regionów syberyjskich, takich jak Republika Sacha. Na przykład, aby podróżować z Moskwy do tego regionu, trzeba pokonać ogromną odległość osiem tysięcy czterysta trzydzieści dwa kilometrów. Pokonanie jej samochodem byłoby niezwykle trudne, dlatego konieczny jest około siedmiogodzinny lot. Wynika to z faktu, że Moskwa znajduje się na zachodnim krańcu Rosji, podczas gdy ten region leży w jednej z najbardziej wysuniętych na wschód części federacji. Sam ten fakt jest kolejnym dowodem na to, jak ogromna jest Rosja. Na przykład podstawowym źródłem ogrzewania dla ludzi mieszkających tam jest piec opalany drewnem, który pali się niemal bez przerwy przez około dziewięć miesięcy w roku. Utrzymanie ciepła jest ważniejsze niż zdobywanie pożywienia. Jeśli temperatura twojego ciała spadnie poniżej pewnego poziomu, możesz zachorować na poważne choroby, a nawet stracić życie. Ludzie zaopatrują się w żywność na targach i bazarach, które z powodu zimna są naturalnie zamrożone. Na pierwszym planie znajdują się targi rybne. Ponieważ klimat nie sprzyja rolnictwu ani uprawie warzyw, ludzie spożywają głównie mrożone ryby poławiane w jeziorach. Przynoszą do domu zamrożoną rybę z targu i usuwają jej łuski ostrymi nożami. Nie ma tam nikogo, kto odmówiłby jedzenia ryby w ten sposób. Kubki smakowe ludzi przystosowały się, a spożywanie surowej mrożonej ryby stało się ich narodowym daniem.
Twierdzą oni, że krojenie i jedzenie surowej ryby jest bardzo korzystne i smaczne, a także pomaga chronić organizm przed zimnem. Oprócz utrzymania ciepła i zdobywania pożywienia istnieje jeszcze jeden kluczowy problem w tym regionie, a mianowicie problem wody pitnej. W regionie tym nie ma stacji uzdatniania wody ani firm sprzedających butelkowaną wodę pitną. Dlatego pozyskanie czystej wody do picia jest absolutnie niezbędne. Podczas długich miesięcy zimowych rury doprowadzające czystą wodę do domów zamarzają, a instalacje są odcinane. Ludzie udają się nad rzeki, gdzie dostępna jest czysta woda i przynoszą do domów duże bryły lodu do przechowywania. Oczywiście bryły lodu nie są łatwo dostępne w rzece. Odłupywanie lodu wymaga znacznej siły i wysiłku. Ludzie używają elektrycznych narzędzi tnących, harpunów oraz toporów, aby rozbijać warstwy lodu i wydobywać je w dużych ilościach. Nie jest to zadanie, które może wykonać jedna osoba. Dlatego mieszkańcy muszą gromadzić się i współpracować, aby przetrwać. Gdy wszystkie etapy zostaną zakończone, bryły lodu są transportowane traktorami i rozdzielane do domów. W domach ludzie wrzucają lód do beczek z czystą wodą w miarę jej ubywania. Rozbijają lód na mniejsze kawałki nożami, aby szybciej się topił i zamieniał w wodę. Gdy lód w beczce się roztopi, używają tej wody do mycia rąk, twarzy, a nawet do picia. Krótko mówiąc, moi przyjaciele, jeśli mieszkacie w tym regionie lub odwiedzacie tamtejszą rodzinę, nie spodziewajcie się bieżącej wody w kranach. Weźcie miskę, nabierzcie potrzebną ilość wody z beczek z oczyszczoną wodą i po prostu jej używajcie. Jeśli mieszkacie tam i macie dziecko, życie staje się jeszcze trudniejsze, ponieważ drogi są stale pokryte śniegiem i lodem. Dzieci z tego regionu muszą chodzić do szkoły tak długo, jak temperatura nie spada poniżej minus pięćdziesięciu pięciu stopni. Jeśli temperatura osiągnie minus siedemdziesiąt stopni, zajęcia są tymczasowo zawieszane do momentu, aż temperatura wzrośnie. Innymi słowy, ludzie w tym regionie żyją zgodnie z rytmem natury. Ich podstawowym celem nie jest kupno domu, samochodu ani wzbogacenie się, lecz przetrwanie i ochrona swoich rodzin w regionie o najbardziej surowych warunkach pogodowych na świecie. Załóżmy, że do tego momentu wstaliście z łóżka, ogrzaliście dom i skorzystaliście z toalety. Następnym krokiem jest oczywiście śniadanie. Jak myślicie, co jedzą miejscowi na śniadanie? Ludzie preferują jak najbardziej tłuste potrawy na poranek. Powodem jest to, że tłuste jedzenie zawiera dużo energii i pomaga utrzymać ciepło ciała. Dlatego najczęściej na śniadanie spotyka się tłuste naleśniki i kremowe potrawy. Nie ma dużej różnorodności śniadań, a ludzie jedzą naleśniki jak chleb, smarując je dżemem. Nie używają lodówek w domach, ponieważ nie są one potrzebne. Jedzenie przechowuje się albo na zewnątrz, albo w chłodnym kącie domu, do którego nie dociera ciepło. Gdy wychodzisz na zewnątrz, nie masz przy sobie trzaskającego pieca na drewno. Ludzie przyzwyczaili się do noszenia co najmniej czterech lub pięciu warstw ubrań, czyniąc z tego styl życia.
Wychodząc z domu, zakładają futrzane ubrania i ocieplane buty, aby się chronić. Nie jest to wybór, lecz konieczność przetrwania, ponieważ na zewnątrz panuje ekstremalny mróz. Jeśli pozostaniesz na dworze dłużej niż pół godziny, możesz napotkać poważne problemy. Na przykład nawet jeśli zakryjesz każdą część ciała, rzęsy i brwi po pewnym czasie, i tak zamarzną. Dlatego trzeba szybko dotrzeć tam, gdzie jest to konieczne. W tym regionie dzieci uczą się w klasach liczących od ośmiu do dziesięciu uczniów, a dzień szkolny trwa pięć godzin. Gdy dzieci rozpoczynają naukę, przechodzą cztery lata edukacji podstawowej, a następnie kontynuują naukę do klasy jedenastej. Po ukończeniu klasy jedenastej przygotowują się do studiów wyższych. W szkołach naucza się języka rosyjskiego, angielskiego oraz języka sacha. Język sacha jest jednym z najstarszych języków ludzkości i stanowi podstawę wielu grup językowych Azji Środkowej. Oczywiście w tym kontekście znacznie różni się on od języka rosyjskiego. Innymi słowy, osoba rozpoczynająca naukę w tym regionie musi opanować zarówno swój język ojczysty, jak i inny język, na przykład rosyjski. Jednocześnie jest to konieczne, ponieważ młodzi ludzie podejmujący naukę mogą nie chcieć pozostać w takim miejscu. Jeśli chcą odkrywać inne regiony Rosji, znajomość języka rosyjskiego jest ważnym wymogiem dla ich przyszłej kariery zawodowej. W tamtejszych szkołach istnieje nietypowa praktyka. Prawie po każdej lekcji uczniowie otrzymują małe przekąski. Mieszkańcy tego miasta jedzą często i regularnie, ponieważ muszą utrzymywać wysoki poziom energii w walce z zimnem. Dlatego dzieci dostają owoce, napoje, słodycze lub posiłki podczas przerw między zajęciami. Mimo że panuje tam silny mróz, rodziny wysyłają dzieci same do szkoły. Odległości między osiedlami a szkołami są bardzo małe, a wszyscy w okolicy się znają. W wioskach żyją społeczności liczące mniej niż tysiąc osób, a mieszkańcy są ze sobą bardzo silnie związani. Ludzie troszczą się o siebie nawzajem i wzajemnie się chronią. W wioskach nie występują problemy takie jak rasizm, dyskryminacja etniczna, porwania czy terroryzm. W końcu kto zajmowałby się takimi sprawami w najzimniejszym regionie świata? Połowę populacji tej autonomicznej republiki stanowią ludzie Sacha, czyli rdzenni mieszkańcy tego regionu. Dlatego nie ma tam niebezpiecznych jednostek, które zakłócałyby codzienne życie ludzi. Życie miejskie opiera się na samochodach i minibusach. Nawet jeśli ludzie mieszkają w centrum miasta, nie mogą dużo chodzić pieszo, ponieważ warstwy śniegu są bardzo grube i utrudniają poruszanie się. Po od dwudziestu do trzydziestu minutach chodzenia całe ciało zaczyna zamarzać. Ludzie korzystają z transportu publicznego, aby uniknąć chorób. Średnie temperatury wynoszą zazwyczaj około minus pięćdziesiąt stopni i taka temperatura jest uznawana za normalną, aby życie miasta mogło się toczyć dalej. Co więcej, dym z rur wydechowych samochodów w ciągu kilku sekund zamienia się w mgłę, więc jeśli nie masz wzroku jak elf, nie zobaczysz dalej niż kilka metrów przed sobą. Ponadto ludzie starają się nie nosić okularów na zewnątrz, o ile to możliwe. Metal w ekstremalnym mrozie przykleja się do twarzy.
Jeśli oprawki lub szkła okularów przylgną do skóry, policzki i okolice oczu mogą doznać poważnych obrażeń. W tym mieście nikt nie wychodzi na zewnątrz, jeśli nie jest to absolutnie konieczne. Ludzie wychodzą tylko na zakupy lub w sytuacjach obowiązkowych, zwłaszcza zimą. Około godziny siedemnastej na zewnątrz robi się całkowicie ciemno, a ludzie wycofują się do swoich domów. W ciągu dnia wszyscy noszą płaszcze, grube futra, czapki i szaliki, ponieważ życie tam jest dwa, a nawet trzy razy zimniejsze niż w lodówce. Szczególnie jeśli masz własny samochód i nie dbasz o niego odpowiednio, szybko się zepsuje, ponieważ nie ma tam parkingów podziemnych. Samochody stoją cały czas na zewnątrz, dlatego ich powierzchnie muszą być izolowane grubymi pokrowcami. Spacerując po mieście, można zauważyć, że wiele rzeczy przy drogach jest zamarzniętych. Ludzie suszą pranie w niekonwencjonalny sposób, ponieważ urządzenia elektryczne nie działają tam dobrze, a rury wodne są zamarznięte. Ubrania są prane ręcznie, a następnie suszone na zewnątrz. Problem polega jednak na tym, że ubrania zamarzają jak papier z powodu mrozu. Muszą oni następnie ogrzewać zamarznięte ubrania, aby móc je nosić w czystej postaci. Można przeprowadzać proste eksperymenty, aby zrozumieć, jak zimne jest tam powietrze. O chłodzie można się także przekonać, analizując przekąski spożywane przez mieszkańców. W celach poznawczych można odwiedzać muzea lodu i rzeźby lodowe w miastach. Konstrukcje wykonane z lodu nigdy się nie topią i zachowują swój pierwotny kształt przez cały rok. Miejsca te nazywane są obszarami wiecznej zmarzliny, czyli terenami trwale zamarzniętymi. Zamarznięta ziemia pod powierzchnią nie ulega żadnym zniszczeniom, a obiekty znajdujące się w jej wnętrzu pozostają zakonserwowane przez cały rok. Prawie wszystkie domy w tym regionie są zbudowane z drewna, ponieważ drewniane domy dobrze zatrzymują ciepło, a ciepło z pieca opalanego drewnem pozostaje wewnątrz. Zwierzęta żyjące w tym regionie to gatunki, które z powodzeniem przystosowały się do zimnego klimatu. Mogą one przetrwać w temperaturach sięgających minus siedemdziesięciu stopni. Gdy tam pojedziesz, zobaczysz, że konie, renifery i psy mają bardzo gęstą sierść. Z biegiem czasu odporne gatunki zwierząt zdołały przetrwać w tym regionie, podczas gdy inne nie były w stanie poradzić sobie z syberyjskim mrozem. Dorośli mężczyźni w tym regionie są bardzo zręczni w stolarstwie. Naprawa, wytwarzanie lub dostosowywanie przedmiotów potrzebnych w gospodarstwie domowym to tam prawdziwy fach. Jest to coś, co każdy dorosły mężczyzna powinien umieć i robić. Mężczyźni spędzają wolny czas w swoich warsztatach, wykonując różne przedmioty. W rzeczywistości przekazują oni te umiejętności swoim synom. Ten zwyczaj jest czymś więcej niż hobby. Jest to konieczność przetrwania. Na przykład, jeśli zepsuje się twój samochód, jeśli dach zacznie przeciekać, albo jeśli w drewnianym domu pojawią się pęknięcia wymagające naprawy, jako głowa rodziny, to mężczyzna ponosi odpowiedzialność za rozwiązanie tych problemów. Ponieważ nikt nie przyjdzie do twojego domu przy minus siedemdziesięciu stopniach, aby naprawić dach lub naostrzyć noże do krojenia mięsa. Każdy musi radzić sobie sam, Ponadto ryby są tam przechowywane w bardzo dużych ilościach. W Bukit Tir ryby magazynuje się w znacznych ilościach, aby wystarczyły na cały rok. Ponieważ uprawa owoców i warzyw jest niemożliwa z powodu surowego klimatu, ludzie w grupach udają się na zamarznięte rzeki, aby łowić ryby. Lód na rzekach i jeziorach jest rozbijany harpunami, a następnie pod lód zarzuca się sieci. Ludzie stoją przy sieciach całymi godzinami, czekając, aż ryby zostaną złapane. Wieczorem gospodynie domowe przygotowują ryby złowione w tamtejszych rzekach. Najpierw dokładnie je czyszczą, a następnie gotują. Ponieważ ryby są spożywane niemal codziennie, nie stosuje się skomplikowanych metod przygotowania, takich jak grillowanie. Gotuje się je w garnku z osoloną wodą i spożywa. Również w restauracjach można spotkać potrawy, z którymi nie jesteś zaznajomiony. Kuchnia opiera się na mleku, czerwonym mięsie, rybach oraz dzikich owocach. W tym kontekście spożywa się mięso końskie oraz lekko zamarznięte, surowe ryby. Istnieje tradycyjne danie zwane straganiną, które składa się z cienkich plasterków surowego, mrożonego pstrąga. Osoby jedzące surową rybę twierdzą, że mięso ma bardzo delikatny i świeży smak. Podkreśla się również, że jest ono wyjątkowo pożywne w trudnych warunkach zimowych. Ponadto mrożone mięso i wątroba końska są dla nich niezbędne. Na przykład po epoce lodowcowej ludzie Sacha, znani również jako Jakuci, przetrwali, spożywając surowe mięso końskie, a ich potomkowie zdołali przetrwać aż do dziś. Dlatego rodziny w tym regionie darzą mięso końskie szczególnym szacunkiem. Oprócz spożywania mięsa końskiego, piją oni także w dużych ilościach sfermentowane mleko klaczy zwane kumysem. Kumys podaje się na zimno, w charakterystycznych naczyniach Jakutów. Jeśli znasz kulturę Azji Środkowej, być może już próbowałeś mięsa końskiego i mleka klaczy, więc nie będziesz mieć trudności z zaakceptowaniem tamtejszych zwyczajów kulinarnych. Jeśli zostaniesz zaproszony do czyjegoś domu, możesz mieć wiele pytań dotyczących toalety. Jak wspomniano wcześniej, z powodu ekstremalnych temperatur rury wodociągowe zamarzają i czysta woda nie dociera do wnętrza domów. To samo dotyczy toalet, ponieważ zamarznięte powietrze uniemożliwia funkcjonowanie kanalizacji. Dlatego prowizoryczne kabiny toaletowe buduje się na zewnątrz domów, a ludzie załatwiają swoje potrzeby w lodowatym powietrzu. Jeśli chodzi o prysznice, z powodu ekstremalnego zimna, ludzie mogą brać kąpiel tylko raz w tygodniu, najczęściej w niedzielę. Oczywiście nie oznacza to bieżącej wody jak w zwykłym prysznicu. Istnieją zewnętrzne kabiny kąpielowe, w których rozpala się ogień drewnem, tworząc atmosferę podobną do sauny. Strefa kąpielowa jest ogrzewana przez około pięć godzin, aby osiągnąć odpowiednią temperaturę. Do kąpieli potrzeba około jednego wiadra wody. Woda jest pozyskiwana poprzez zbieranie czystych bloków lodu z rzek oraz topienie śniegu z zewnątrz. Śnieg i bryły lodu topnieją w wiadrze, zamieniając się w wodę. Po pięciogodzinnym ogrzewaniu kabiny temperatura pary wewnątrz osiąga około stu stopni i miejsce jest gotowe do kąpieli. Istnieje jeszcze jeden interesujący aspekt tych stref kąpielowych. Bez wykonywania jakiejkolwiek aktywności można spalić około trzystu kalorii. Podobnie jak ludzie w innych miejscach próbują schudnąć, chodząc do sauny. Tutaj dzieje się to w sposób naturalny. Po około od dwudziestu do trzydziestu minutach kąpieli ludzie spieszą się do domów i kładą się spać.
W codziennym życiu mieszkańcy tego miasta nie mają wielu opcji na hobby i aktywności. Poza zabawą w śniegu, czasami grają w piłkę nożną na zamarzniętym terenie lub cieszą się przejażdżkami saniami. Region ten słynie również z diamentów. Jeśli odwiedzisz tamtejsze sklepy, zobaczysz biżuterię i akcesoria wykonane z diamentów. Ponadto Syberia od zawsze była najbardziej produktywnym regionem górniczym Rosji. W przeszłości przestępcy byli wysyłani do syberyjskich kopalń jako forma kary, a także ludzie, którzy chcieli zarobić pieniądze, przybywali tu, by pracować w okolicznych złożach. Wiadomo, że Syberia wciąż posiada bardzo ważne złoża diamentów i pod tym względem jest niezwykle bogata w cenne minerały. Tak więc codzienne życie Jakutów przebiega właśnie w ten sposób. Czy kiedykolwiek przyszło ci do głowy, aby mieszkać w miejscu odizolowanym od świata, setki kilometrów od najważniejszych regionów Ziemi, w nowoczesnym roku takim jak dwa tysiące dwudziesty szósty? Dotarliśmy do końca naszej historii. Na razie, jeśli ci się podobało, nie zapomnij zostawić polubienia i zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem. Subskrybujcie.